Byś mogła tak na gorąco podsumować e, ten mecz. No wiadomo, wynik nie jest taki, jak oczekiwałyście.
Eee, Ciężko jest podsumowywać <laughs> kolejną porażkę z rzędu, niestety. Był to mecz na pewno, który gdzieś tam przegrałyśmy chyba w głowie na boisku przede wszystkim, bo uważam, że sportowo dzisiaj nie odstępowałyśmy w pewnym momencie L K S-u na krok i im też się zrobiło gorąco. Szkoda, że rzeczywiście gdzieś w tym nastawieniu zabrakło tej woli walki i nie dało się chociaż punkciku po prostu z tego punktu, tfu, z tego meczu zgarnąć.
Ten pierwszy set, no udany. E, co tam zagrało w porównaniu do tych e, kolejnych?
Tam przede wszystkim była luźna głowa, nikt nie myślał o tym, jaki jest wynik, po prostu robiło się swoje, skupiało się na tym, co jest najważniejsze, jakie mamy zadania, jakie mamy cele. Wszystkie się wspierałyśmy, no i przede wszystkim była energia i właśnie ta wola walki, której potem już zabrakło w każdym secie, powolutku brakowało.
No właśnie, no bo ten mecz troszeczkę miał taką pochyłą w dół. E, w drugim jeszcze była ta taka nadzieja.
Tak, i był właśnie taki moment z, znowu zawieszenia, naszego zawieszenia, a zwieszenia też naszych głów i od tego momentu zaczęło się po prostu wszystko sypać. Bardzo ciężko jest wyjść, jakby wyjść z trudnego momentu, kiedy sami sobie nie pomagamy w głowie i kopiemy się tak naprawdę po czole i, i, i no po prostu ciężko było potem już wyjść z tego, co sobie same stworzyłyśmy.
Listopad będzie bardzo pracowity, teraz trzeba szybko chyba tą głowę właśnie zresetować, żeby wyjść na kolejny mecz z tym nastawieniem, ten co było w pierwszym secie.
Tak jest, no teraz nie ma za dużo czasu znowu na analizowanie tego meczu, na jakieś załamywanie się czy, czy też gdybanie. Teraz mamy bardzo ważne dwa mecze przed, przed sobą, mamy Świecie, mamy Piłę i to są mecze, w których te punkty no, jak najbardziej by się przydały i jak najbardziej jestem przekonana, że trzeba mówić otwarcie, że po prostu te punkty będą, bo trzeba czuć się pewnie w tym meczu i w tych meczach i przede wszystkim jechać po pełną pulę, a nie po prostu o walczenie, tak jak było do tej pory.